Witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Dzisiaj mam taki miks za osiemdziesiąt cztery złote. No co nieco miałem, yy, wiecie, z wymiany, yy, z wygranych z poprzednich odcinków. Co nieco dołożyłem, więc taki miks powstał. I co ja tu mam? Cztery słoniki, yy, bo chciałem wziąć sobie jednego słonika i yy, coś za trzy złote, no ale akurat w tym punkcie nie było nic, więc wziąłem cztery słoniki za pięć złotych, szczęśliwa liczba rubinowa, rubinowa. Za dziesięć złotych mam kalendarz Paradiso Extra Linie, czyli dużo drapania. No i za dwadzieścia Big Zdrap oraz Mega Linię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wpierw zrobimy migiem te słoniki. Ciekawi mnie, czy przynajmniej jeden się pojawi. Zdrapki podawane w saloniku prasowym kupowałem, więc mam po kolei słoniki, numerek sto czterdzieści siedem. Znajdziemy słonika, jest korona, podkowa, y, piłka i palma. No, dwudziestu złotych nie dali. Teraz sto czterdziesty ósmy numerek słonika, może tutaj będzie. Dobra. A mamy biedronkę, rower, truskawkę i ananas. Dobra, tutaj dycha była do wygrania. Teraz kolejny słonik sto czterdziesty dziewiąty. Dobra. Mamy perłę, rower, słońce, no i piłka. No, osiemdziesiąt. Nie wiem, w słoniku kiedyś miałem całą paczkę, no to, ale tak ogólnie jeśli chodzi o pojedyncze sztuki, to nie wiem, maks czterdzieści złotych miałem najwięcej. Piłka, korona, awokado, no i niestety cytryna, czyli wszystkie słoniki puste. O, tutaj tysiak był. Dobra, to przejdziemy sobie do zdrapek za pięć złotych. Weźmiemy tą szczęśliwą liczbę siódemkę i właśnie tej siódemki szukamy. Numerek trzydziesty. Dobra, czy będzie siódemka, czy nie? Zaraz się przekonamy. Jest dziewięć, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwadzieścia sześć. Jest siódemka, super, jest wygrana. trzy, dwadzieścia trzy, osiem, sześć i trzydzieści. A siódemka daje całe pięć złotych, no ale jest, dobra. Coś wpadło, no to rubinowa. Numerek czterdziesty szósty, tutaj liczb też oczywiście szukamy, albo rubinka, rubin mnoży wygraną.
O dziwo, wygrywa osiemnaście, trzydzieści dwa, osiem i jedenaście. Dobra. Albo rubinek. A, wygrywa, a mam dwadzieścia jeden. Jest rubin. U, pierwszy raz rubin widzę. No, super, czyli mnożymy wygraną. dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, trzydzieści trzy. Ale fajnie. siedem, dziewięć, dwadzieścia cztery, sześć, no i dwanaście, nic więcej już nie dali. Jest pięć złotych, czyli dziesięć złotych, bo rubin mnoży. No ale fajnie zobaczyć ten symbol. Dobra, czyli ja już mam piętnaście, super. No to weźmiemy coś takiego pracochłonnego, może Paradiso. Paradiso mam z numerem piętnastym. Dobra, i idziemy z tym. Mam rozgwiazdę i nutę. Na początku szukamy. Dobra, rozgwiazda. Postaram się jak najszybciej tutaj się uporać z tą zdrapką. Ogólnie z tymi pracochłonnymi. Dobra. Kolejno, co nam dadzą? Liść i wiadro. Mamy wiadro, liść, wiadro. Dobra. Tu jest wiadro. I jeszcze jeden liść. Dobra. I chyba to wszystko. Następnie arbuz i kostium. Arbuz, kostium. Tu jest arbuz. Dobra, i kostium musi być w ostatniej grze i jest. Dobra. Ok. Następnie mewa oraz latarnia do odszukania. Dobra, tutaj mamy jeszcze latarnię i to chyba wszystko. Następnie kompas, kostka. Kostka, kompas. No, kapelusz mamy dwadzieścia złotych. Ja mam, ja bym miał, no. Zobaczymy. Ośmiornica, motyl. Ośmiornica, motyl. Dobra. Tutaj mamy motylka. Ośmiornica jeszcze tutaj jest. Dobra. Następnie palma i słońce.
Dobra. Palma, słońce. Kuszą nas tutaj tymi liniami, no, pojedynczymi symbolami, które zostają do tworzenia linii. Torba oraz flaming. Patrzcie, tutaj też jest możliwość utworzenia linii. No, ale pewnie się skończy, jak się skończy zawsze. Flaming i torba tu jest, dobra. Coś jeszcze gdzieś będzie? Chyba nie. Termometr, tęcza. Dobra, chyba nic nie dadzą jednak. No. Termometr, o proszę, tutaj jak blisko też jest do dziesięciu tysięcy. Marzenie ściętej głowy. I ostatnie jest yy, no, napój i krab. Czy to coś da? Napój jest tutaj, krab tutaj, ale brakuje. No. Wiedzą co dać, żeby nic nie wpadło. Tutaj jeszcze tęcza była na skos, zabrakło niestety. Wychodzi na to, że jest pusto. Dobra. Kontrolne powinny być różne. Dokładnie. Niestety tutaj pusta zdrapka. Weźmiemy ten świąteczny kalendarz, numerek dwadzieścia dwa. Szukamy tutaj na początku gwiazdki. Dzwonek, piernik, szyszki, sanie, kartka. No tak nie po kolei, ale to tak rozmieścili te krateczki, że ciężko jest po kolei tutaj się trzymać. Na razie nie ma gwiazdki, anioł, kominek, bęben, łyżwa, rękawica, renifer, stroik, trąbka, skrzat, kula, no, skarpeta, sople, kożuch, choinka, czapka, no i niestety świeca, czyli pusto. Gra dwudziesta piąta, szukamy trzech takich samych kwot i wtedy wygrywamy tą kwotę. dziesięć tysięcy, dziesięć, dwieście tysięcy, sto pięćdziesiąt, dwieście tysięcy, dziesięć. Dobra, a w bonusie szukamy Mikołaja. A są lampki, no niestety zdrapka jest pusta.
Zobaczę na wszelki wypadek kontrolne. Dobra, różne są. Do pustaków. Dobra, już powoli kończymy ekstra linię. Zostały jeszcze za dziesięć złotych, numerek trzynasty. Jak nie Paradiso, to może ekstra linie coś dadzą. Korona, rower. Ale by było, jakby małe zdrapki tutaj zrobiły wynik. Korona, rower. Na razie bez szału, ale fajnie jest zobaczyć ten rubinek na żywo. Korona, rower, bo na kanałach widziałem. No fajnie zaczynam. Okulary, piłka. Tu jest piłka, okulary. Dobra, tutaj lepiej trochę wygląda, jeśli chodzi o te symbole. Zdecydowanie lepiej to wygląda. Dobra, coś wpadło z tych symboli. Lody i ptak. Lody, ptak. Dobra. Okej. Cytryna i czapka. Cytryna i czapka. Dobra, jak coś pominąłem, to się może znajdzie po drodze. Słoń, biedronka. Bo kontrolne pozmieniali co nieco, więc tak średnio pamiętam. Nie wygrywam w tej zdrapce. Słoń, biedronka. Dobra. Klucz i wiatrak. Klucz, wiatrak. No. Znowu tutaj kuszą. Szczególnie na początku tam wygląda fajnie. Obiecująco. Dobra. Dzwonek, podkowa. W ogóle są te symbole. No podkowa jest. Jest też dzwonek. To chyba szału nie ma. No dokładnie. Po jednym. Kwiat i arbuz. Kolejno. Kwiat, arbuz. Arbuzik jest, ale kwiatka chyba nie ma. Chociaż nie jest jeden. Jeden na pewno był. Serce i diament. Serce to w Paradiso było potrzebne. Tutaj chyba nie za bardzo.
Tu był jeszcze arbuz. O, tutaj serca w ogóle nie dali. Księżyc, leżak. Też tak nie kojarzę, chociaż leżak jest jeden. Księżyc też. Ale po jednym. Dobra. Zbliżamy się do końca. Motyl, parasol. Parasol i motyl. Są te symbole, ale nic nam nie dają. Parasol, motyl. Dobra. Kolejno. Słońce, moneta. Słońce. Monety chyba w ogóle nie ma. Dokładnie. I ostatnie dwa symbole. Tęcza i popcorn. Czy to coś daje? Wątpliwe. Popcorn. Tęcza, popcorn. No chyba jest niestety pusto. Zobaczymy kontrolne. No dokładnie są różne. Raczej nic nie pominąłem. Chyba że coś dużego. E, teraz Big Zdrap. No zobaczymy ją. Numerek piąty. Tutaj szukamy liczb, e, a symbole dodatkowe, specjalne to zdrap. Worek, worek mnoży wygraną razy dwa, no i plik mnoży wygraną razy pięć. Ani worka, ani pliku jeszcze w tej zdrapce nie miałem osobiście. Wygrywa czterdzieści cztery, jedenaście, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt sześć i trzydzieści siedem. No a ładnie zaczynam. trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć, piętnaście, dwadzieścia trzy, czternaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery, szesnaście i pięćdziesiąt dwa, czyli na razie nic. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści sześć, no jest pięćdziesiąt sześć, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, proszę, siedemnaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, dwanaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt dziewięć. Pusto. No, czyli chyba maluszki zrobię jakiś tam wynik na pomnożenie. Numerek ósmy, zostały ostatnie megalinie. No, zobaczymy, czy te megalinie coś dadzą. Winogrono i łódź. Winogrono oraz łódź. Tu jest łódź.
Winogrono i łódź, dobra. Piłka, motyl. Piłka i motyl. Dobra. Następnie sakwa i kości. Winogrono tutaj było. Sakwa, kości. Patrzcie, winogrono, sakwa, kości, kości, sakwa, kości, kości, sakwa, sakwa. Dobra. Sporo wydrapanych już symboli, serce i pierścionek. Może te serce coś tutaj da. Serce i pierścionek. Ładnie te symbole się pojawiają. Serce i pierścionek. Może linie uratują. Też bardzo je lubię. Często miałem stówki w nich, no ale coś więcej nie miałem. Niż, więcej niż stówki nie miałem. Wiśnie Biedronka. Nie udało mi się zdobyć więcej niż tą stówkę. Dobra. Wiśnie Biedronka kilka razy miałem. Dolarka. Dobra. Więc ogólnie lubię tą zdrapkę. Kłódka i podkowa. Dobra. Proszę, jak ładnie się pojawiają. Główna chyba będzie. Kłódka i podkowa. Dobra. Popcorn i zegar. Popcorn i zegar. To pierwsze puste symbole na to wskazuje. No ale to połowa za nami, więc musiały być jakieś puste symbole. Rower i cytryna. Rower jest, kolejny, ale czy cytryna była? Chyba nie ma cytryny, dobra. Dalej. Diament i flaming.
Diament, flaming. Znowu nas tak zablokują, że nic nie wpadnie. No, tak to rozłożą pewnie. Rozłożyli. Słońce, żółw. Słońce i żółw. No, pewnie tęczy nie będzie. Już prezentu też pewnie już nie będzie. No cóż, dobra. Dalej. Foto, naszyjnik. Już powoli nam blokują. No, tęcza to już w ogóle odpada. Naszyjnik, tu było słońce. Tu jest foto. Klapki też chyba odpadają. Dobra. Moneta, patrzę, czy była. Chyba nie. Dobra. Tu jest naszyjnik. Moneta chyba była w ekstra liniach. Gwiazda i liść. No jest szansa jeszcze na bonus, teoretycznie. Dobra. Pióro, moneta. Teraz jest moneta, ale ona nic nie daje. Pióro to chyba tym bardziej nic. Jest pióro, ale no niestety nie ma linii. Tu była moneta. Klapki też raczej mało prawdopodobnie, żeby się pojawiły. Ostatnie lody auto. No, pusto. Lody auto. Auto jest. No ale poblokowane. Patrzcie, jest dolarek. Niesamowite. Jest dolarek, czyli fajnie, jeszcze coś dołożymy. dwadzieścia złotych. No ale fajnie, że coś wpadło. Super. Rzutem na taśmę jest B B. Wydane osiemdziesiąt cztery, a ja mam tak, no nie jest tak bardzo źle. dwadzieścia złotych mega linie. dziesięć złotych rubinowa, czyli trzydzieści. No i pięć, trzydzieści pięć na osiemdziesiąt cztery. No zawsze mogło być lepiej, no ale nie jest najgorzej. Jest co na pomnożenie. Już Was serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, hej.